Lepsze filmy! Dobra, ja już nie będę przedłużać. Gramy. Let's go! Nowy sezon! Dobra, pyk. Friko. Się ceni. Wow. Nowy sezon. Wow. Dobra. To gramy! Let's go! Zadyma!
Wszystko się działo na moim serwerze Waves, jest to WLO, więc każdy z was może zagrać.
Wow, trochę takie lagi.
10 sekund, żeby czegoś dotknąć, a ja ci dokupię. 3, 2, 1, start. 5, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ej, nie, on tam. 3, 2, 1. Co?
Dobra, gramy.
Dobra, wychodzi na to, że kupujemy.
Biorę sele. Selówkę, selówkę, biorę seli, seli.
Groźnie. No cóż, nie będzie iPhone'a.
Seli meli! Dobra. Let's go!
Tak, masz 10 sekund, żeby czegoś dotknąć, a ja ci dokupię.
Gramy, gramy.
1, start.
Dobra. Hop, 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 hop. O, panie, mówiłem, mówiłem, mówiłem.
Ej, nie, on tam. No dobra, wychodzi na to, że kupujemy. Tylko nie wiem, czy mi starczy, ale spróbujemy.
Dobra.
Dotknąłeś
Wygrana.
Case'a do tego? Groźnie. No cóż, nie będzie iPhone'a. Jaki musiałem wyjąć.
Rzadki jaj.
Gdy pracownicy nie otrzymali wynagrodzenia.
Rzadki, dobra, gramy.
Ten chłopiec spróbował pobić rekord, będąc jak najdłużej przytomnym po znieczuleniu.
Gramy. Znowu, dobra. Zbiór klejnotów, oh no! To jest najgorsze, widzowie, wam powiem. Dobra. Ostatnia rundka i kończymy serial. Kończymy odcineczek. Wiemy, dobra.
What? Dobra, gramy. Hop. O, pa, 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 pa. O, panie. Przegrałem. Dawać ich, dawać ich. Dobra, podejdziemy sobie od zachodu. Let's go. O nie, o nie, o nie. Dobra, pyk. Gramy! Gramy mecz! Ole, ole, ole! To czemu to musi być zbiór klejnotów? Powiedzcie mi. O nie, o nie. O nie! Uciekaj, uciekaj! Obronię was, obronię was. Mamy. Uciekaj! Uciekaj, ja się z nimi zajmę. Hop. Dać ich, daj go. Wygrana? Nie. Wygrana, let's go! Nie wiedziałem, że wygram. Fajnie.
Chłopiec spróbował pobić rekord, będąc
Dobra. I ponownie zasubskrybujcie ten kanał. Jutro kolejny odcinek wlatuje. Przez 5 dni będę codziennie nagrywał odcinki, bo zapomniałem o odcinkach. Jeszcze sobie. Co to jest? O to, panie. O nie, jak mało. O! Co to? Dobra. Do widzenia. Do widzenia, widzowie, w kolejnym odcinku. Nara!